Poruszymy dzisiaj staropolskie słowo, czyli downsizing. Kto wie, co to znaczy downsizing? Ja wiem. Wy może wiecie, może wam się uszy obiło, a może nie do końca wiecie, jeśli nie do końca wiecie, albo wiecie, a chcecie się przekonać, czy dobrze wiecie, to posłuchajcie tego, co o tym downsizingu mam do powiedzenia. Downsizing ogólnie rzecz biorąc to jest zmniejszanie kubatury pojemności silników w nowoczesnych samochodach. Po co się to robi? Przede wszystkim po to, żeby były bardziej ekonomiczne, żeby mniej paliły, ale żeby miały nie gorsze, tylko lepsze osiągi, czyli z mniejszej pojemności wykrzesać więcej koni mechanicznych i więcej momentu obrotowego, żebyśmy my, użytkownicy, byli zadowoleni, żebyśmy tak naprawdę nie wiedzieli, ile tam cylindrów pracuje, jaka tam jest pojemność, tylko żeby to po prostu zasuwała ta furmanka. Yy, czyli pojemność zastępuje się osprzętem w tych silnikach. Jak to wygląda? Kiedyś taki sobie odwolnossący silnik dwulitrowy yy, krzesał, to moje ulubione słowo, zwykle w granicach tych stu czterdziestu koni mechanicznych, prawda? jeden sześć miał w granicach stu koni mechanicznych, jeden osiem sto dwadzieścia, dwulitrowe sto czterdzieści. Tak motoryzacja trwała przez dziesięciolecia. Silniki doładowane, turbo doładowane, to albo były diesle, bo ja mówię to o benzynowych, e, albo były to silniki wyczynowe, gdzieś tam używane w motorsporcie, Mitsubishi Lancer, Subaru Impreza i tak dalej. W znakomitej większości w silnikach benzynowych moc była wydobywana z silników atmosferycznych, czyli wolnossących bez doładowania. Było to super, bo te silniki były bardzo proste, ale z drugiej strony kiedyś dosyć duży samochód, nie wiem, segmentu D z dwulitrowym silnikiem, sto czterdzieści koni, po pierwsze, nie była to petarda, bo to był samochód wolny, raczej ospały, a po drugie dużo palił, no bo tam w mieście uzyskać takie dwanaście trzynaście literków to spokojnie y, dawało radę. Dzisiaj samochody mają za zadanie dać dwa razy tyle momentu obrotowego, co wtedy, o jedną trzecią mocy więcej, co wtedy, i palić właściwie połowę tego, co samochody spalały wtedy. Jak tego dokonać? Ano właśnie, zmniejszyć pojemność, zmniejszyć masę, sfilcować ten silnik najbardziej jak się da i dodać osprzęt, czyli co? Turbinę. Możemy mieć jedną turbinę, możemy mieć dwie turbiny, możemy mieć trzy turbiny, tak jak w niektórych samochodach. Możemy mieć zmienną geometrię łopatek w tych turbinach, czyli że inaczej będzie dmuchać na niskich obrotach, inaczej będzie dmuchać na wysokich obrotach. Zaczyna się robić to wszystko dosyć trudne i skomplikowane, zaczyna się robić wiedza technologiczna, ale dzięki temu dochodzimy do sytuacji takich, że na przykład dzisiaj Ford Mondeo jest napędzany trzycylindrowym, jednolitrowym silnikiem EcoBoost. Brzmi jak bajka? No brzmi jak bajka. Skoda Octavia. Wielki samochód z wielkim bagażnikiem, a tutaj jeden dwa nagle się pojawia w tym. Brzmi jak bajka? Owszem, <laughs> brzmi jak bajka, brzmi niesamowicie po prostu. E, silniki trzycylindrowe, można powiedzieć, że opanowują powoli klasę samochodów kompaktowych, przenikają do segmentu D, I czują się znakomicie w segmencie B. Segment B to są takie samochody, którymi naprawdę nie szalejemy, którymi chcemy jechać ekonomicznie, które mają dosyć mm, mało ważyć, a dawać po prostu taką czystą, purystyczną funkcjonalność. No i weźmy takiego sobie, którego testowałem niedawno, Peugeotinę dwieście osiem y, z silnikiem jeden dwa PureTech trzycylindrowym. Jakbym najkrócej scharakteryzował poruszanie się tym samochodem jako klasycznym przykładem downsizingu, czyli jeden dwa turbo, mała pojemność, duża moc. Wszystko super, wtedy kiedy auto się kręci. Kiedy jest na wysokich obrotach, to i wyważenie tego motoru, i dźwięk, i praca skrzyni biegów, bardzo fajnej zresztą dwusprzęgłowej. Wtedy wszystko działa. Gorzej wszakże, jak zaczynam się snuć po mieście, jak auto zaczyna pracować na niskich obrotach i jeszcze jak mi się włącza nieszczęsny system auto start stop. Wtedy robi się dramat. Jeżeli byście się mieli decydować na tego typu samochód, bardzo dobrze sobie to przemyślcie. No i oczywiście moja rada, najlepiej przejedźcie się takim samochodem, bo o ile w pewnych kwestiach trzycylindrowce nie zaburzają postrzegania pozytywnego tych samochodów, czyli po prostu fajnie się nimi jeździ, o tyle w takich sytuacjach jazdy spokojniejszej, na niższych obrotach, a już szczególnie jazdy w korku, zaczyna się robić troszkę y, mniej ciekawiej. Zaczynają być odczuwalne wibracje, zaczyna być odczuwalne terkotanie, nawet czasami po desce rozdzielczej widać, jak stoję na światłach, że rrrr, wszystko w tym samochodzie zaczyna y, chodzić. Fiat poszedł całkiem niedawno o krok dalej i do pięćsetki włożył dwucylindrowy motor, czyli powrócił do czasów y, Malucha i Cinquecento siedemset. Y, Chyba szybciej się z tego wycofał niż opatentował to na skalę masową, bo nie pamiętam teraz ostatnio, żeby te silniki były wciąż w pięćset oferowane. Widać, że nie była to dobra droga, że kultura pracy silnika dwucylindrowego nie przystaje do drugiego dziesięciolecia dwudziestego pierwszego wieku i chyba dobrze, bo jak ktoś wyciąga wnioski i odpuszcza pewne rozwiązania, które pierwotnie wydawały mu się genialne, to znaczy, że ma trochę oleju w głowie i takie coś też mi się bardzo podoba. Ale wyobraźcie sobie teraz, że downsizing opanował sytuację również w samochodach, które kosztują niemało. Samochodach, które kiedyś miały po dwanaście, po dziesięć cylindrów, a dzisiaj z dwunastu się zrobiło załóżmy osiem, a z ośmiu się zrobiło sześć albo cztery. Weźmy na ten przykład Mercedesa klasy S. Kojarzy nam się, dobra, lata dziewięćdziesiąte, dwutysięczne, dwanaście cylindrów, osiem cylindrów, mocne diesle sześciocylindrowe, a tutaj całkiem niedawno poprzednia wersja S-klasy była też pędzona normalnym czterocylindrowym motorkiem. Zobaczcie, jaki downsizing, z dwunastu zrobi cztery. Ile jest różnicy w cylindrach? osiem. Pięknie pan Adam policzył tym razem. E, w sumie nie ma w tym nic złego, bo jeżeli dobre cztery cylindry y, mocno doładujemy, sprawimy, że, że tur- turbiny będą dmuchać od najniższych obrotów i że ta kultura pracy będzie mm, przystawała do klasy S, to faktycznie mogą się zdarzyć tacy klienci, którzy właśnie takiego czegoś będą potrzebować, czyli będą chcieli rozpędzić te cztery cylinderki do prędkości autostradowej, osiągnąć sto czterdzieści, wyrównać tę prędkość i jechać sobie w trasie tysiąc kilometrów na jednym tankowaniu i nie przejmować się tym, że co trzy stówy będą musieli na tę stację zjeżdżać. Na pewno tacy ludzie też są, bo do tego samochody służą. Weźmy inny przykład.
Volvo wyłożyło dwadzieścia jeden miliardów dolarów w opracowanie nowej płyty podłogowej, struktury, na której osadzono nadwozie X C dziewięćdziesiąt, X C sześćdziesiąt, S dziewięćdziesiąt, V dziewięćdziesiąt i tak dalej, i tak dalej. I w tej strukturze generującej potężne koszty nie przewidzieli innych silników niż czterocylindrowe. I teraz ten, kto chce, jeszcze do niedawna mógł mieć diesla, kto chce, może mieć benzynę, kto chce, może mieć e, silniki słabsze, silniki mocniejsze, e, T cztery, T pięć, T sześć e, i możemy sobie krzesać tam spokojnie moce od jakichś dwustu koni do nawet trzystu dwudziestu pięciu koni z dwóch litrów pojemności, z jednej bazy. Z samym osprzętem, liczbą turbin, mm, sterowaniem tego wszystkiego elektroniką i osprzętem możemy mm, różnicować moc. Nie musimy mieć wersji pan ma cztery cylindry, pan w mocniejszym ma sześć, pan w sportowym ma osiem. Ta sama baza, a zupełnie inna charakterystyka poszczególnego modelu. Czyli z jednej strony downsizing będzie powodował niższe koszty produkcji samochodów, bo to wszystko będzie bardziej zunifikowane. Z drugiej strony dla nas jako odbiorców będzie powodował niższą masę samochodu, czyli bez utraty mm, tych koni mechanicznych mamy troszkę lżejsze samochody. Pamiętacie jeszcze osiem dziesięć lat temu na przykładzie Golfa samochody zaczęły nam naprawdę niebezpiecznie przybierać na wadze. Zaczęły tyć, bo właśnie osprzęt, bo wszystkie systemy bezpieczeństwa, bo systemy asystujące kierowcę, zaczęły samochody niebezpiecznie dużo ważyć. Dzisiaj mamy tendencję taką, że każdy nowy pokazywany model ma być lżejszy też od poprzednika. O osiemdziesiąt, o sto, o sto dwadzieścia kilogramów to już jest bardzo dużo. To jest przepaść, y, która jest odczuwalna. Downsizing widać też w samochodach y, supersportowych. Patrzcie, mm, nie wiem, Ferrari na przykład, kiedyś same wolnossące, wielkopojemnościowe motory, dzisiaj cztery osiem osiem Italia już od wielu, wielu lat. Przepiękny zresztą podwójnie doładowany motor, który nie zatracił charakteru, nie zatracił pięknego dźwięku. Ci, którzy mówią, że Ferrari i Porsche skończyło się, odkąd zaczęli doładowywać swoje silniki, to znaczy, że chyba nigdy tymi silnikami tak naprawdę nie pojeździli. No ja miałem przyjemność i jednej marki, i drugiej tymi samochodami pojeździć i muszę wam powiedzieć, że downsizing w tym wydaniu, na przykład Ferrari czy Porsche, czyli mniejsze pojemności i doładowane motory, bardzo mi pasuje, bo dzisiaj taka na przykład Carrera w wersji podstawowej jest znacznie szybsza niż Carrera w wersji cztery S dwie generacje wstecz. Jeżeli coś ma być bardziej efektywne, palić mniej i być szybsze, choćby nawet było downsizingowe, to mi po prostu pasuje.